Jose kolekcjoner ujawnił powód rozstania z Buddą. Okradł mnie na 100 milionów zysku rocznie. Właściciel Illegal Night Mariusz Olejnik, znany także jako Jose kolekcjoner w komentarzu do swojego najnowszego postu na Instagramie, ujawnił informacje na temat jego rozstania z Kamilem L., znanym także jako Budda, zapowiadając ujawnienie kolejnych informacji na jego temat. Według Jose, Budda miał okraść go na 100 milionów zysku rocznie, co miało być powodem rozstania z Buddą, które miało wyniknąć nie ze strony Kamila L., a Olejnika miał przy tym zabrać pieniądze rodzinie Jose oraz jego współpracownikom, a Buddha według niego miał wyeliminować wspólnika, który dał mu możliwość rozwoju. Następnie Padre stwierdza, że nikt nie zna prawdziwego Buddy, stwierdzając, że nigdy nie spotkał tak niewdzięcznego i pazernego człowieka. A Kamil L. miał być bezwzględny i dwulicowy, co miało być zupełnym przeciwieństwem tego, jaką postać prezentował w internecie. Zapowiedział też, że niebawem internauci dowiedzą się więcej na temat Buddy. A cała jego legenda zniknie w oczach jego fanów. Omawiany komentarz jednak jakiś czas później zniknął, a w jego miejsce pojawił się komentarz, w którym Jose stwierdza: Milczenie jest wyrazem opanowania i inteligencji. Moja aktywność jest przemyślana i będzie odkrywać fakty przez kolejne trzy miesiące. Ponownie zapowiedział ujawnienie nowych informacji na temat Buddy, który miał z premedytacją i wyrachowaniem oszukać jego, czyli swojego wspólnika na 100 milionów zysku rocznie. Zaraz pokażę fragment wywiadu, gdzie Kamil twierdził, że powodem rozstania była różnica. Wiekowa i nie mogli się dogadać, niby nie chodziło o pieniądze. A ty, jak myślisz, padre, chce się wybić na głośnej sprawie? Subskrybuj kanał Poland Info. Filmy pojawiają się prawie codziennie. Teraz zobaczymy fragment wywiadu Kamila Ukonowskiego. A oh, tak. Nie? Jak wy się poznaliście? My się poznaliśmy tak, że ja miałem zakładać markę, która miała się tam jakoś nazywać, i ona miała robić dokładnie to samo co Illegal, czyli ciuchy, docelowo impreza i takie aktywności dookoła motoryzacji, no nie to było zrządzenie losu, bo ja dosłownie chyba w tym tygodniu w którym my się poznaliśmy miałem już zakładać tą firmę działalność i tak dalej otwierać wiesz stronę internetową już gadałem z ziomkiem ze szwalni grafiki już mieliśmy wstępne logo i nagle dostałem maila takiego wiesz od od Hose i stare tam było napisane Hose kolekcjoner. Mówię, kojarzę gościa, no to przeczytam maila. Przeczytałem i on stary miał dokładnie ten sam pomysł, tylko miał lepszą nazwę, czyli miał Illegal Night, nie? Bo to Maniek wymyślił tą nazwę, ja nie mm -hmm. stoję za tą nazwą w żadnym wypadku, no nie? Mówię tak, kurde, skoro ja mam taki pomysł, rosnę w zasięgi i mam na to know-how, jak to sprzedać marketingowo oraz jak się tym dobrze bawić przy tym wszystkim, a Maniek ma e, fajną nazwę, fajniejszą niż moja, plus możliwości dotyczące motoryzacji, no to spotkajmy się i pogadajmy. Spotkaliśmy się Редактор субтитров А.Семкин Корректор А.Егорова Przedstawił mi, jakie on ma możliwości. Ja wtedy byłem w trakcie budowy Niuka, który też dla mnie na wtedy to było stary 800 tysięcy złotych, nie? Niuk wyszedł tam 780 koła. Na samym początku kanału to dla mnie to było stary, takie w ogóle nikt mm -hmm. na polskim YouTubie nie składa auta za prawie milion złotych. Tylko jeżeli ktoś już ma jakieś auto za, w okolicach tyle, no to, to jest jakiś tam leasing, nie? Co jest zupełnie coś nowego. Mówię, dobra, no to ja wniosę do Iligala jeszcze do tego wszystkiego Niuka, no nie? Czyli, Czyli jako, stricte biznesowo się połączyliście Totalnie, w ogóle mm -hmm. nie mieliśmy wcześniej, nie byliśmy ani ziomkami, ani nic, no nie? Okej. Okay. Po Twoim ostatnim statementcie, który mi podrzuciłeś na odcinek, no? jednoznacznie dało się wyczuć jakieś spięcie w powietrzu. Zasugerowałeś, że, że to leży. wszystko może leżeć, albo no. już leży. No? no, i minęło tego ponad dwa tygodnie. Czy przeprowadziliście jakieś rozmowy z Mańkiem? Wiesz, co to. Hy, ja jeszcze nie wrzuciłem tego na InstaStory, bo mi się ten pies rozłożył. No, nie? No i to tak. No i też to zapalenie spojówek, to tam milczałem na Instagramie przez jakiś czas, ale nie powiedziałem o tym y, publicznie. Póki co, natomiast my już nie działamy razem, nie współpracujemy i pewnie współpracować nie będziemy, więc jakby tutaj wszystkie te. To już definitywnie jest zakończone? zakończone. Ja, okay. A jesteś w stanie zdradzić, w jakiej sferze się spieliście? Czy to poszło o to pieniądze? Nie, o właśnie. Jego zachowanie, co czy ciekawe, może to inne podejście nie. To do właśnie, illegalu. nie chodzi o pieniądze. W tym wszystkim pieniędzy dookoła illegala było wystarczająco, nie? Mhm. Zarówno po jednej stronie, jak i po drugiej, bo ani ja nie musiałem co miesiąc brać wypłaty, czy co pół roku, ani Mariusz nie musiał brać wypłaty co pół roku, więc tutaj w ogóle nie chodziło o to, czy ja zarobię więcej o milion, czy o pół, czy on zarobi więcej o milion, czy o pół, tylko chodziło o pewne racje, które dotyczą tego, jak coś ma wyglądać. Tutaj nie ma, że ja jestem winny, albo on jest winny. On jest 20 lat starszy ode mnie. Co za tym idzie, on ma zwyczajnie inne podejście. To można po prostu przyrównać do tego, jak wychowywało się dzieci 20 lat temu, a jak wychowuje się dziś. To jest między nami różnica pokoleń i nie do końca Dokładnie. się I to nie jest mhm. 3 lata różnicy, co w dzisiejszych czasach już 3-5 lat różnicy robi różnicę, bo ja na przykład już zauważyłem, że 17-18 latkowie, którzy są de facto 6 lat starsi ode mnie, tak? To już jest znowu inne podejście. Mhm. Tutaj jest 20 lat różnicy. Tu jest po prostu różnica zdań na tle ideologicznym. Ja mam zupełnie inne podejście. Pewne rzeczy są dla mnie nieakceptowalne, pewne rzeczy są dla mnie passe, i pewne rzeczy są takie, pod którymi ja w ogóle nie chcę pokazywać swojej twarzy. A Mariusz na przykład uważa, że to jest y, okej, okay, i tak dalej, i tak dalej. I Bierz teraz do tego, co pojawiło się na kanale Illegala, na przykład wywiad z Karolin, jakieś tam jeżdżenie po mieście, darcie mordy i tak dalej. Te rzeczy nie do końca chyba fitują, jak chodzi o twój wizerunek. Wiesz co, czasy się zmieniają i na przykład ja bym jakiś czas temu sam nagrał coś takiego, że jeżdżę po yy, ulicy i no nie? Czas leci i sztuką pozostania dobrym twórcą jest to, żeby dostosowywać się do tego, co na dzień dzisiejszy jest tym, co chcą zobaczyć ludzie. To jest proste. Natomiast jeżeli ktoś jest 20 lat starszy, to może mieć rację w wielu kwestiach, ale na przykład może nie mieć racji w związku z tym, jakie tworzyć materiały i tak dalej. I teraz, tak jak mówię, tutaj nie ma czegoś takiego, że to ja coś źle zrobiłem albo Mariusz coś źle zrobił. My po prostu chcemy robić to inaczej. I może obie na przykład ścieżki są dobre, ale ja na tyle ideologicznie podchodzę do tego wszystkiego, że nigdy nie dam się namówić komuś na jego ścieżkę. Ta inicjatywa zerwania tej współpracy wyszła z Twojej strony. No, myślę, że można przy a tak Pedro wypowiadał się po tym, jak zatrzymali Kamila. Uśmiech nie schodził mu z twarzy. Czy oby jestem po właściwej stronie krat? Tak, oświadczam, jestem tu, gdzie powinienem być. Po tej właściwej stronie. Zjadłem dzisiaj nawet śniadanie normalnie o 7.30. Zrobiłem trening i mam się bardzo dobrze. Jestem silny jak nigdy dotąd. I to dzięki Wam. Ponieważ zdecydowałem się na rozwiązania. Maszyny losującej, która nie pozostawia żadnych wątpliwości co do uczciwości odbytych losowań. Już dziś mogę Was zaprosić, że niebawem ogłoszę kolejny termin kolejnej edycji Spełnij Marzenia. Ci, co myśleli, że coś mi się przytrafiło, są w błędzie. Mam się dobrze i pozdrawiam. Hey. I got in the London.